Cześć, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale teraz jest bardzo fajny okres, jeżeli ktoś chce kupić sobie pompę ciepła. Fajny z tego względu, że to będzie okres aktualnie największych promocji u producentów, importerów bardziej niż producentów. Z tego względu, że od kwietnia wchodzi nowa e, zasada przydzielania dotacji. Polega to na tym, że tylko pompy mm, certyfikowane, sprawdzone w naszych europejskich em, wyznaczonych laboratoriach będą e, mogły dostać dofinansowanie z programu na przykład Czyste Powietrze. Tylko te, które będą na liście ZUM, listę ZUM podlinkuję Wam w opisie filmu, i te pompy będą mogły dostać dofinansowanie, więc tylko teoretycznie sprawdzone, dobre, o odpowiednich parametrach i tak dalej. Dzięki temu teoretycznie nie będzie takiej możliwości, że ktoś Wam wpycha najtańszą, byle jaką pompę ciepła i będziecie mogli liczyć na to po prostu, że ustawodawca o Was zadbał, dbając o to, że dostaniecie dobre, certyfikowane urządzenie. No, teoretycznie wygląda to wszystko dobrze, tylko że jest jeden problem. I to może nie jeden problem, ale jest ich więcej. Na początek tak szybko Wam powiem, jak działała część firm i nadal działa, które sprzedają pompy ciepła. Wyszukują osoby najmniej świadome, takie, które są mało zorientowane, jeżeli chodzi o pompy ciepła. Mają małe pojęcie, ale usłyszą od handlowca czy przedstawiciela historię o tym, że on załatwi im wszystko za darmo, nie będą musieli nic płacić, dlatego że państwo płaci sto procent dofinansowania. Dlaczego? No bo jest program Czyste Powietrze, który zakłada, że ci najubożsi, najgorzej zarabiający będą mogli dostać stuprocentowe dofinansowanie na pompy ciepła. Tam jest jeden haczyk, no bo trzeba zapłacić V A T, ale to jest pomijane na początku rozmowy. I wygląda to w ten sposób, że takie osoby, które są najmniej świadome, łapią się na to i po prostu zgadzają się na to, żeby firma zrobiła im fotowoltaikę jakąś mega małą, dlatego że tam jest piętnaście tysięcy dofinansowania na fotowoltaikę, żeby zrobiła im pompę ciepła, żeby czasem zrobiła jeszcze okno i jakąś izolację, no bo dlatego, że wtedy można wyciągnąć najwięcej z tego programu, czyli do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Taki przedstawiciel wylicza nam pompę ciepła, wylicza fotowoltaikę, wylicza nam, że na przykład za kwotę, nie wiem, dwudziestu tysięcy złotych wymieni nam dwa okna. No, on robi to tak, żeby mieć jak najtańszy materiał, czyli kupić jak najtańszą pompę ciepła, jak najbardziej badziewną, dobrać ją do waszego budynku, dlatego że mu zależy na zysku. Wy, jako klienci, tacy, którzy się na takie coś złapią, też no, w sumie czujecie się zaopiekowani i w sumie stwierdzacie, że nie ryzykujecie nic, poza tym, że mm, zamontują Wam pompę ciepła, tak, dobraną przez tego, przed, dobraną przez tego przedstawiciela, tyle, że będziecie mieli ją za darmo, a więc no, w sumie darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby. Tylko jest jeden problem. Pompy, które oni dobierają, najczęściej są za małe, złej jakości, naprawdę to taki chiński, chiński straszny shit. I ci, którzy po prostu potem go mają zainstalowane, mają problem, dlatego że taka pompa jest źle dobrana, złej jakości, złej klasy energetycznej, często ze sfałszowanymi danymi, jeżeli chodzi o klasę energetyczną. Ten filmik o tym już nie będzie mówił, dlatego że już kiedyś napisałem taki artykuł odnośnie tego, jak przygotowuje się karty energetyczne i co za bzdury można w nich znaleźć. Też fajny filmik niedawno nagrała jedna ekipa i tutaj Wam go podlinkuję, jeżeli chodzi o, o ten filmik, żebyście zobaczyli, jakie bzdury można zobaczyć w kartach energetycznych, jak bardzo ponaciągane są dane, czyli na przykład, że pompa A plus plus to nie jest tak naprawdę A plus plus, tylko A, albo czasem nawet B. To sobie zobaczycie w filmie um, tutaj podlinkowanym. I klient dostający taką pompę ciepła za darmo, dostaje ją przekonany, że to jest dobre urządzenie, które będzie dobrze się sprawdzało. No ale najczęściej, jeżeli to jest naprawdę kiepskiej klasy urządzenie i dlatego została wymyślona ta aktualizacja listy ZUM, żeby te dofinansowane pompy ciepła to były tylko pompy dobrej jakości. No i taka aktualizacja listy ZUM miała wyeliminować te wszystkie patologie związane z tym, żeby te pompy ciepła kiepskiej jakości nie trafiały do klientów i żeby klienci dostawali tylko dobre urządzenia. No ale to nie jest jedyna patologia w tym tutaj układzie. Kolejną patologią jest to, że temu, kto sprzedaje, zależy na tym, żeby zysk był jak największy. Żeby zysk był jak największy, to pompa musi być jak najtańsza, a więc w związku z tym, że lista zostanie zaktualizowana i teraz te urządzenia, które teoretycznie były najgorsze, wylecą z tej listy, nie będą dofinansowywane, dalej ta patologia po prostu się przesunie w ten sposób, że dalej będą wybierane te pompy ciepła, które mają najgorsze parametry, które mają największe zużycie energii, które no, są najmniej inteligentne. A takie przykłady, jeżeli chodzi o najmniej inteligentne pompy ciepła, to na przykład takie, które debilnie od na przykład zera stopni uruchamiają grzałkę. I to taką dziewięciokilowatową. Wyobraźcie sobie takiego monobloka. Już nie będę mówił jakiej firmy, bo to nie chodzi o to, żeby tutaj oczerniać jakieś konkretne firmy, firmy, tylko chodzi o to, żeby wskazać Wam problem, który jest w tych pompach ciepła, dobieranych na dofinansowanie często z czystego powietrza ludziom nieświadomym. Polega to po prostu na tym, że mamy dom, nie wiem, sto pięćdziesiąt metrów, stary gierek, jakiś tam lata siedemdziesiąte, które ma zapotrzebowania pi razy oko czternaście kilowatów. No i klient dostaje nawet pompę, powiedzmy sobie szesnastkę, tylko że ta szesnastka to jest tylko z nazwy. Dlatego, że jej moc szesnaście kilowatów, no ona uzyskuje przy temperaturze plus siedem albo plus na przykład piętnaście stopni na zewnątrz, a im niższa temperatura na zewnątrz, tym ta moc bardzo spada. I wtedy, kiedy na przykład potrzebujemy, załóżmy dwunastu kilowatów dla tego budynku, bo takie budynki często się zdarzają niezaizolowane, no ludzie najubożsi, czy ci, którzy dostają to dofinansowanie, no nie mieszkają w pięknych, nowych willach, tylko mieszkają naprawdę w kiepskich budynkach, które wymagają w pierwszej kolejności termomodernizacji i potem doboru odpowiedniego urządzenia. No ale oni dostają taką pompę, powiedzmy sobie Chińczyka szesnaście kilowatów.
Niech już nawet spełnia wymagania tej listy ZUM, ale to dużo nie zmienia z tego względu, że on dalej będzie kiepski, dalej będzie energożerny, bo w momencie, kiedy na przykład potrzebujemy ośmiu do dziewięciu kilowatów, no to ta pompa daje sześć, tak? Z tego względu, że jest kiepskiej jakości, ma bardzo duży spadek mocy, ale dołączy jeszcze dołączy grzałkę sześć do dziewięciu kilowatową, która będzie biła na przykład od zera stopni cały czas, bo sterowniki tych pomp ciepła nie przewidują tego, żeby był jakiś warunek załączenia grzałki, poza na przykład temperaturą zewnętrzną. Jeszcze niektóre dobrze, jeżeli w ogóle mają ten warunek. Często jest tak, że temperatura zewnętrzna dochodzi do zera, tak ustawił instalator, no on był też najtańszy, on miał też dać jak największy zysk, a więc był najtańszy, no to nie był najlepiej wykształcony, żeby taką pompę zainstalować. Pompa ciepła uruchomiła się i pracuje z grzałką, a więc bije to strasznie ten rachunek. A więc ludzie, którzy dostali pompę ciepła z dofinansowaniem stuprocentowym, dostali ją jeszcze z złym skonfigurowaniem, złym ustawieniem, kiepskiej jakości, która po prostu zajmuje się tym, żeby bić rachunek. No i potem taki człowiek, który ma budynek o zapotrzebowaniu dwunastu kilowatów, dostaje dziennie sto pięćdziesiąt złotych, dziennie sto pięćdziesiąt złotych do zapłacenia za ogrzewanie budynku pompą ciepła, dlatego że ma pompę ciepła, która jest mega energożerna. Nie wziął sobie żadnego porządnego sprzętu, nie wiem, nie wziął sobie Mitsubishi, Panasonica, Daikina, Vaillanta. My sprzedajemy te marki, dlatego że tych urządzeń jesteśmy pewni. A tam nie było doboru. Tam był po prostu jak najtańszy sprzęt, przekonujący klienta do tego, że to będzie działać, tak, że to będzie odpowiednie urządzenie, a tak naprawdę jest to sprzęt, który kasuje go na sto pięćdziesiąt złotych na przykład dziennie za energię elektryczną, dlatego że tam chodzi grzałka non-stop. I nawet jeżeli w domu jest ciepło, tak, to rachunek jest ekstremalny. No i po dwóch miesiącach takiego działania klient po prostu patrzy na rachunek i nie wierzy w to, co widzi. Czasem ma jeszcze założone trzy kilowatowy fotowoltaiki i nagle się okazuje, że no niestety, ale no, rachunki są mega duże, a miało być zero. Miało być zero energetycznie, bo miała być pompa ciepła, miała być fotowoltaika, ale to tak nie działało z punktu widzenia tego sprzedawcy. Z punktu widzenia tego sprzedawcy miał być jak najtańszy sprzęt, jak najszybciej założony i wygenerować jak największy zysk, tak żeby wziąć jak największą kwotę z tego programu Czyste Powietrze, czyli nawet takie pompy potrafią w zestawie na przykład z modernizacją instalacji ogrzewania kosztować nawet siedemdziesiąt tysięcy. Sprzęt, który teoretycznie nie powinien kosztować więcej jak dwadzieścia pięć w montażu, jest montowany za siedemdziesiąt, no super ega, ekstra, ekstra, e, maksymalny zysk, który kończy się tym, że potem rachunki przychodzą po sto pięćdziesiąt złotych dziennie. No i co? No i widna jest pompa ciepła, no bo klient wtedy nie zwraca uwagi na to, że e, ma pompę ciepła firmy, nie będę wymieniał, ale powiedzmy sobie jakiegoś Chińczyka albo jakieś inne badziewie, które no, jest kompletnie niedostosowane do jego budynku, no ale oczywiście było na tej liście ZUM zaktualizowane, bo dalej problemem jest patologia w doborze.
Po, po wyeliminowaniu z listy ZUM tych e, urządzeń, które były naprawdę najgorsze według testów. Dalej jest patologia w doborze i dalej jest patologia w instalacji. Czyli ten film jest skierowany do tych, którzy mogą być potencjalnymi klientami takich osób, które po prostu będą chciały na nich mega zarobić, udawając, że dają im coś za darmo, co będzie dobre, co będzie spełniało ich wymagania i będzie powodowało to, że budynek będzie ogrzewany tanio, a tak to nie będzie. No nie da się, niestety. Wybór pompy ciepła to jest trudna sprawa i nasi handlowcy zajmują się tym naprawdę skrupulatnie, tak żeby dobrać odpowiednie urządzenie. Czyli dobierają urządzenie, które jest odpowiednio mocne, z odpowiednio dobrą elektroniką, która zabezpiecza na przykład przed zbyt wysokim właśnie rachunkiem, przez to, że ma krzywą grzewczą. Nie wszystkie pompy mają, nawet sporo pomp ciepła nie ma krzywej grzewczej, która jest podstawą, jeżeli chodzi o ekonomiczne wykorzystanie pompy ciepła, czyli krzywa grzewcza, ekonomiczne sterowanie grzałką, na przykład trzy czterowarunkowe, czyli oprócz temperatury zewnętrznej grzałka jeszcze bada temperaturę wody, która jest w instalacji, czyli jeżeli jest zbliżona do krzywej grzewczej na przykład, to się nie załączy. Działa to w ten sposób, że mam ustawione, że na budynek ma płynąć woda o temperaturze czterdzieści stopni, ale płynie trzydzieści osiem. Mądra pompa nie załączy jeszcze grzałki, dlatego że ona widzi, że różnica jest mała i nie warto uruchamiać grzałki. Oprócz tego jest jeszcze czas, czyli na przykład od rozruchu minęło na przykład trzydzieści minut i ta pompa wie, że to jest bardzo krótki czas od rozruchu i ta woda mogła jeszcze nie dojść do tego czterdzieści stopni, nadal może mieć na przykład trzydzieści siedem, tak, czy tam trzydzieści osiem i tej grzałki jeszcze nie uruchomi, a tępa pompa, powiedzmy sobie, produkcji chińskiej e, zrobi to w ten sposób, że widzi, że no miało być czterdzieści, jest trzydzieści osiem i uruchomi grzałkę, albo na przykład wystarczy to, że jest temperatura zewnętrzna poniżej zera, plus pięć, bo najbardziej ekstremalne przypadki, jakie widziałem w doborach pomp ciepła, to była grzałka włączona od plus siedmiu. I to nie dlatego, że ona jest fabrycznie ustawiona od plus siedmiu, dlatego że instalator wiedział, że ta pompa nie będzie dawała już rady od plus siedmiu stopni. Taki był dobór zrobiony. A więc dobrze dobrana pompa rozwiązuje te problemy, tylko no, trzeba być trochę świadomym tego, co się kupuje i nie liczyć na to, że jeżeli ktoś mówi, że da nam coś za darmo, to będzie super ekstra i będzie spełniało wymagania, będzie powodowało, że na przykład budynek z lat siedemdziesiątych będzie ogrzewany za trzy tysiące złotych rocznie. No nie, no to jest wpędzanie się w problemy i myślę, że ten film powinien trafić do osób, które nie mają jeszcze pompy ciepła i są narażone na takie problemy, dlatego że Wy, którzy jesteście na przykład moimi subskrybentami albo na przykład znaleźliście ten film na forum, no to już jesteście w miarę oczytani i wiecie, że takie problemy się zdarzają wśród sprzedawców pomp ciepła i takie problemy mogą spowodować bardzo duże rachunki i takie dobory mogą spowodować bardzo duże rachunki.
Dlatego fajnie by było, gdybyście to przesłali po prostu do znajomych, którzy może są na etapie wybierania pompy ciepła i ktoś może ich pokusić o coś takiego, no bo spotkania na przykład w gminach, spotkania w jakichś ośrodkach kultury czy remizach strażackich kończą się tym, że po prostu no, ileś osób podpisuje umowę z firmą jednoosobową, która no, zginie pewnie za rok, no bo lepiej taką firmę zamknąć i otworzyć nową, niż tłumaczyć się potem z tych wszystkich źle zainstalowanych urządzeń. Dlatego prześlijcie to do osób, które są narażone właśnie na, na takie ryzyka. Co jeszcze? No, mówiłem na początku, że mm, teraz są duże promocje pomp ciepła. No właśnie związane z tym, że teraz bardzo łatwo dostać pompę ciepła, która nie zakwalifikuje się na listę ZUM i można dostać ją za naprawdę bardzo małą kasę, dlatego że importer wie, że nie warto tej listy wysyłać na testy, bo ona i takich nie zda. No i teraz do kwietnia te pompy będą w mega, mega du-, z, duż-, z mega dużymi obniżkami po to, żeby Was skusić do zakupu. A więc uważajcie, bo to jest bardzo teraz taki ciężki okres dla tych, którzy chcą sprzedać te pompy ciepła, bo muszą zrobić to szybko. No bo potem co? Jeżeli pompa ciepła, która jest takim chamskim Chińczykiem, że tak powiem, nie dostanie się na listę ZUM, nie będzie miała certyfikatu, nie będzie można na nią dostać dofinansowania, no to są dwie opcje. Albo sprzedać ją bardzo, bardzo tanio potem, już po kwietniu, w, praktycznie w cenie takiej, jak ona waży, no bo to urządzenie będzie nic nie warte, albo no pojawi się nagle plaga zamiast pożarów wysypisk śmieci, to pojawi się plaga pożarów magazynów z pompami ciepła, no bo tylko tak będzie szansa, żeby odzyskać kasę, która została już w te pompy wpakowana. A więc uważajcie, jeżeli chodzi o siebie, o waszych znajomych, prześlijcie ten film po to, żeby oni po prostu wiedzieli, na co się decydują. No, ja działam od trzynastu, w sumie czternastu lat już od, na rynku pomp ciepła i staramy się robić to sumiennie, tak żeby te dobory były dobrze zrobione. No ale denerwuje mnie to, że tam gdzieś czasem klient na przykład usłyszy, że ktoś miał bardzo duże rachunki na pompie ciepła i przychodzi do nas i się pyta, czy on na pewno nie będzie miał takich rachunków na pompie ciepła. Ja mówię, no ale pytanie, jaką pompę ciepła miał tamten ktoś? No, on dostał z programu na przykład Czyste Powietrze, czy ktoś mu sprzedał pompę ciepła, nawet zapłacił coś za nią, bo tacy też się zdarzają, że na przykład zapłacili za tą pompę normalnie, ale mają bardzo duże rachunki. No dlaczego? No bo nie każda pompa ciepła pompie ciepła jest równa. Nawet to, że pompa ciepła będzie na liście ZUM, nie gwarantuje tego, że ona ma jakąś sensowną logikę pracy, na przykład grzałki, czy działania z krzywą grzewczą. I e, potem taka zainstalowana pompa generuje mega rachunki, a ludzie jeszcze nie rozróżniają marek pomp ciepła. To jest tak, że e, jak się zepsuje samochód, to się pytamy, zepsuł się Mercedes, Fiat, Mazda, Honda czy cokolwiek, czy Toyota, która się nie psuje, tak? I się dziwimy. A w pompach ciepła nie ma jeszcze tego. Ludzie nie są świadomi tego, jakie są marki, dlatego że tego jeszcze jest za mało na polskim rynku. I jak słyszą, że komuś pompa ciepła nabiła bardzo duży rachunek, no to słyszą tylko pompa ciepła. Nie pytają się, czy to był Panasonic, Mitsubishi, Daikin, Vaillant, właśnie którymi handlujemy, czy może jakiś Chińczyk. W dziewięćdziesięciu procentach to był jakiś Chińczyk albo źle ustawiony Japończyk, to się tak zdarza.
Że można mieć pompę ciepła właśnie taką, jak ja mówiłem, markową, ale zainstalowaną przez firmę, która nie ma pojęcia o ustawieniach tej, tej pompy i kiedyś takie rzeczy to był problem dla nas. No śmieszny, ale problem, bo ktoś zainstalował naprawdę super sprzęt, ale nie potrafił go ustawić. A teraz problemem jest to, że ktoś zainstalował byle jaki sprzęt, klient i tak się nie zorientował, że dostał e, jakiś badziewny sprzęt naprawdę kiepskiej jakości i on tylko chodzi w kółko i powtarza, że on dostał pompę ciepła, która ma pompę ciepła, która bierze, bierze bardzo dużo prądu. Dlaczego? No bo poszedł na łatwiznę, posłuchał kogoś, kto mu powciskał e, ciemnotę na temat tego urządzenia, dał zainstalować sobie Chińczyka i myśli, że ma super Mercedesa, który będzie mu ogrzewał budynek bardzo tanio, a jak dzwoni do tamtej firmy, no to sorry, ale już nie ma kontaktu. No, my tak nie działamy, ale no, rykoszetem dostajemy za to, że niektórzy po prostu są nieświadomi i dadzą się naciągnąć na coś takiego, a przez to cała moja branża dostaje, e, dostaje po głowie przez tych właśnie klientów, którzy zostali naciągnięci na sprzęt bardzo kiepskiej jakości. No, my tak nie robimy. My staramy się montować tak, żeby te urządzenia działały bezproblemowo, długo i tanio w eksploatacji i dobieramy ewentualnie do tego jeszcze fotowoltaikę i jakieś inne sprzęty, które mogą Wam pomóc w zmniejszeniu rachunków i prawidłowym działaniu. Oprócz tego no, kilka ekip serwisowych, które cały czas jeżdżą i wykonują przeglądy tych urządzeń, powoduje to, że na przykład jedziemy do klienta po roku, po, po półtora roku, po dziesięciu miesiącach i sprawdzamy, tak, czy urządzenie jest dobrze ustawiane, ustawione, czy klient na przykład czegoś nie nagrzebał w sterowniku, a te firmy, które zainstalują pompę ciepła na dofinansowanie, czy firmy, które zainstalują pompę ciepła bez dostatecznej wiedzy, nawet jak przyjadą na przegląd, to nawet nie wiedzą, co sprawdzić, żeby y, zmienić ewentualnie rachunek na mniejszy, żeby dostosować ustawienia pompy ciepła, bo często jest tak, że po roku budynek jest już wygrzany na przykład, albo klient doszedł do wniosku, że może być trochę niższa temperatura na grzejniki i to spowoduje obniżenie rachunków, a dalej będzie w domu ciepło. My o to dbamy. A firmy, które pojawiają się po prostu i znikają, no sorry, nie, i potem klient zostaje sam ze sprzętem, który jest często nieserwisowalny, bo nie ma do tego części. Nawet nie chcecie wiedzieć, jak często dostajemy zapytania o części do pomp ciepła typu jakieś Chińczyki, bo ktoś powiedział, że tam jest sprężarka Panasonica czy sprężarka Mitsubishi i klient do nas wysyła model jakiejś sprężarki, która się zepsuła, bo to niby był Panasonic albo Mitsubishi i pyta się właśnie o części do takich wynalazków. No nie ma części do tego. Jak ktoś kupuje Chińczyka, to niech się pogodzi z tym, że najczęściej to jest jednorazówka. Jak to kupi i to się zepsuje, to my nawet nie chcemy często do tego jechać, żeby to naprawiać. Czasem jak się mamy gdzieś blisko, to podjedziemy. Jeżeli to jest prosta rzecz, to to naprawimy, ale najczęściej nie ma do tego części, nie ma do tego elektroniki, nie ma do tego podzespołów, a więc to jest jednorazówka. Przyjeżdżamy, wypisujemy akt zgonu, jak ja to mówię, no i sorry, klient zostaje dalej z problemem sam, a często ten problem kosztował siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dlatego zastanówcie się mocno nad wyborem urządzenia.
Odzywajcie się do nas, jeżeli chcecie mieć dobrze dobrane urządzenie, które naprawdę będzie dobrze chodziło, ale też ważne, prześlijcie ten film do osób, które mogą być narażone na skutki właśnie takich jakichś spotkań, na jakiegoś nagabywania telefonicznego, czy na skutki jakiegoś takiego polecania urządzeń, które po prostu no, będą bardzo nieodpowiednie, dobrane przez firmy, które dzisiaj są, jutro ich nie ma i nawet się nie zastanawiają nad tym, czy dobierają dobrze, no bo najczęściej jest tak, że <laughs> teraz idzie, idzie wiosna, a więc będzie sprzedane na wiosnę, czyli zanim klient się zorientuje, że urządzenie jest źle dobrane, no to minie pół roku, no to wtedy można już firmę zwinąć, otworzyć nową, a klient zostaje z niczym i to jest patologia u nas w kraju niestety, że takie rzeczy się dzieją i aktualizacja listy ZUM trochę zmieni, ale to nie będzie naprawdę rewolucja. To będzie mały krok w dobrą stronę, który pozwoli na wyeliminowanie najbardziej badziewnych urządzeń, ale dalej nie twierdzę, że to rozwiąże problem tego, że ludzie mają wysokie rachunki, bo o to też chodziło, myślę, że władzom Wojewódzkiego Funduszu czy Narodowego Funduszu, żeby te po prostu patologie zlikwidować. Tylko że patologia jest nie w samym sprzęcie, ale też w ludziach, którzy dobierają ten sprzęt i po prostu są tak pazerni, że nie patrząc na krzywdę innego człowieka i na to, że on będzie musiał płacić trzy, cztery, pięć tysięcy złotych na byle jakiej pompie ciepła miesięcznie kosztów ogrzewania, nie patrzą w ogóle na to, po prostu montują i znikają, dostają przelew z funduszu, no i co? I klient zostaje z byle jaką, z byle jaką pompą. No, ja polecam swoich instalatorów i handlowców, jak potrzebujecie dobrego doboru, to się odezwijcie, my działamy w całym kraju, ale najważniejsze przesłanie tego filmu jest to, żeby uważać na takie sytuacje, które po prostu mogą spowodować to, że no, będziecie oszukani, a najbardziej właśnie wkurza mnie to, że nasza branża jest e, odwiedzana właśnie przez takich odwiedzana, no bo oni teraz sprzedają pompy ciepła, wcześniej sprzedawali fotowoltaikę, a za chwilę będą sprzedawali znowu odkurzacze, czy garnki jakiejś firmy albo pościele, nawiedzana przez takich handlowców, którzy po prostu no, kompletnie nie przejmują się jakością sprzedawanego towaru, tak, i klientem, który ten sprzęt dostaje. Dzięki, zapraszam do subskrypcji, mam nadzieję, że czasem będę w stanie Wam przekazać coś mądrego, tak żebyście dowiedzieli się czegoś na temat pomp ciepła nowego. No i pamiętajcie, żeby przesłać ten film w komentarzu, udostępniać tam, gdzie mogą być osoby narażone na problemy z pompami ciepła. Dzięki i do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!